Porozmawiamy? Dzień dobry. Szanowni Państwo, dzisiaj będzie troszeczkę inaczej, jak zazwyczaj jest w moim programie, w którym ja relacjonuję jakieś wydarzenia, ja robię sondy uliczne, ja daję się wypowiedzieć ludziom. Dziś będzie troszeczkę bardziej publicystycznie, a to dlatego, że właśnie jesteśmy po pierwszej turze wyborów. I ta pierwsza tura wyborów według mnie nie zaskoczyła nas, niestety. I są pewne pozytywne, a większość chyba negatywnych konsekwencji związanej z tą pierwszą turą. Do drugiej tury oczywiście przeszedł tak, jak chciały media, tak jak chciały i kreowały to przez długi czas sondaże. Przeszli kandydaci Platformy Obywatelskiej i PiS, czyli ten duopol jednak nadal trzyma się mocno i znów będziemy wybierać między ciepłym a zimnym gównem. Proszę Państwa, ale jest tutaj też taki pozytywny element, że ten duopol, który męczy Polskę od tylu już lat, ta konkurencja między dwoma w wielu sprawach kompletnie nie różniących się między sobą partii, jest oczywiście bardzo zła dla naszego kraju, ale ludzie zaczynają chyba to widzieć, bo o ile na przykład 5 lat temu w wyborach prezydenckich tylko 26% w pierwszej turze zagłosowało za innymi kandydatami niż dwóch pierwszych, a to był wtedy też również Rafał Trzaskowski i Andrzej Duda. O tyle teraz ta liczba głosów oddana przekłada się na innych kandydatów niż ci mainstreamowi, tak zwani dwaj, z tego pisowo-peowskiego duopolu, osiąga już 40%. Czyli to oczekiwanie na jakąś zmianę tej polityki, która od lat dręczy nasz kraj, jest coraz większe. Proszę Państwa, są wygrani, są przegrani. Na pewno wygranymi są obaj kandydaci, którzy przeszli do drugiej tury. Wygranym jest na przykład zapewne kandydat tak zwanej lewicy, Adrian Zandberg, który pokonał konkurentkę Magdalenę Biejat, też tak zwanej lewicy, tej starszej SLD-owskiej. I tutaj jest taka pozytywna rzecz, że oboje kandydaci z tej tak zwanej lewicy na chwilę chociaż wprowadzili do mainstreamu, do publicznego dyskursu problem mieszkań chociażby, tak, katastrofalnej sytuacji na rynku mieszkaniowym. No, przez chwilę, bo jest to już dla nich już po wyborach, więc wrócą do swoich tam LGBT, feminatyw, zielonych ładów, czy też przymusowych szczepień, jak to swego czasu partia Razem z jedni i drudzy postulowali tuż przed rozpoczęciem się rosyjskiej operacji specjalnej na Ukrainie, kiedy to Władimir Putin jednego dnia zlikwidował koronawirusa. Oni dosłownie chyba miesiąc czy dwa przed proponowali wprowadzenie ustawy, która wprowadzi przymusowe szczepienia. No to już w ogóle coś takiego, co ja zapamiętam chyba do końca życia tej formacji. Wygranym innym z innej strony politycznej jest na pewno pan Grzegorz Braun. Wynik, który osiągnął, jest naprawdę wysoki, bo przekracza przecież i to znacznie próg parlamentarnych wyborów, więc spokojnie jego partia, Konfederacja Korony Polskiej, może aspirować, próbować samodzielnie dostać się do parlamentu. Panu Grzegorzowi Braunowi, którego no, cenię za jego stałość poglądów, za to, że był kandydatem mocno antywojennym, kandydatem, który sprzeciwiał się wielu bardzo szkodliwym i złym pomysłom globalistów z Unii Europejskiej, tym biurokratom, którzy chcieliby nam narzucić ten zielony ład, migrantów i tym podobne rzeczy. To jednak też tam zupełnie niepotrzebnie pod koniec kampanii popisywał się swoim antykomunizmem, bo nie wiem, na czyje to potrzeby. Ja rozumiem, że polityka jest jakąś grą, ale że jeszcze coś można na antykomunizmie zyskać, to wątpię. Ja po prostu patrzyłem na to w ten sposób, kiedy pan Braun mówił eurokołchoz, ja mówiłem, że to jest mój euroburdel i tutaj się możemy zgodzić. Innym przegranym jest na pewno pan Maciak. O ile chodzi właśnie o pana Maciaka, z którym a propos na koniec będzie moja rozmowa, bo dostałem w dniu wyborów zaproszenie na dwa wieczory wyborcze od pana Brauna i od pana komitetu pana Maciaka. Wybrałem ten drugi, pomyślałem, że tam będzie mniejsza konkurencja i rzeczywiście była, jeżeli chodzi o dziennikarstwo, bo byłem chyba tylko ja, ale niestety nie pozwolono mi tam nic nagrać. Z trudem wymusiłem komentarz zaraz po ogłoszeniu wyników tych exit poll. I powiem szczerze, że oglądajcie Państwo do końca, bo rozmowa zakończyła się podobnie jak rozmowa pana Maciaka z panem Stanowskim w Kanale Zero. I to nie byłem ja tym, który wyszedł i pozostawił rozmówcę. Znaczy, jeżeli chodzi o Maciaka, no cóż, mógł uchodzić za najbardziej antysystemowego kandydata. 0,19, które uzyskał, jednak może świadczyć o tym, albo że tego antysystemu nie ma, albo może jednak i to bardziej jest prawdopodobne, to po prostu Ten antysystem nie widział w Maciaku swojego kandydata. Bardzo to źle rokuje chyba dla jego formacji, o której zresztą w sumie mało wiemy, bo znamy tylko Maciaka, pana z komputera, który opowiada różne historie. Te 0,19% jest bardzo słabe, ponieważ to w przeliczeniu na głosy to oznacza 36 tysięcy głosów tylko w skali kraju, a to jest blisko 4 razy mniej niż, jak twierdził, zebrał podpisów poparcia pod swoją kandydaturą, czyli 140 tysięcy. Sądzę, że niektórzy po prostu mieli teraz swoje 5 minut i raczej to nie będzie już kontynuowane. Co do Maciaka samego trzeba powiedzieć jeszcze o dwóch sprawach. Rzeczywiście, i ja to też podkreślałem w moich materiałach, był bardzo nieuczciwie, chyba najbardziej nieuczciwie traktowany przez media głównego szamba, przez dziennikarzy, gdzie nie był zapraszany, gdzie był wypraszany, gdzie nie miał możliwości wypowiedzenia się, ale to powiem szczerze, że nawet jak miał możliwość, tak jak chociażby na moim kanale, to ja musiałem 7 razy do niego dzwonić, kiedy w końcu łaskawie zgodził się na rozmowę, którą możecie Państwo zobaczyć na moim kanale. Była bardzo uczciwym, myślę, daniem głosu temu człowiekowi. Nie wiem, jak było z innymi kanałami, czy też mieli podobne problemy, ale chyba też pan Maciak ma niezbyt dobry stosunek do innych dziennikarzy niż on sam. No i poza tym, no, też powiedzmy sobie uczciwie, Maciak nie prowadził żadnej kampanii wyborczej, nie było żadnych spotkań z wyborcami, żadnych wieców, nie było nic. Jedyne co robił, to to, co robi zazwyczaj, czyli na swoim kanale opowiadał o sobie i to tyle. Prawdopodobnie wystarczyło to tylko na to, żeby troszeczkę zwiększyć liczbę subskrybentów kanału, ale nie wystarczyło na to, no bo to jednak jest konkretny kanał, nie wystarczyło na to, żeby zwiększyć liczbę zwolenników, którzy by na niego zagłosowali. Wystarczyło tylko na 0,19%. Pozostaje kwestia drugiej tury. W drugiej turze mamy wybór między dżumą a cholerą. I teraz ja rozumiem tych, którzy powiedzą, no to ja nie idę na te wybory, jak mam wybierać między tymi dwoma chorobami. Chociaż ja bym powiedział, że jeden jest w nieuleczalnym stadium raka, a drugi można go określić jako właśnie tą dżumę, tak, która jest w tej chwili uleczalna. I o ile trudno się zdobyć na wybór ideowy, mnie na przykład i pewnie wielu z Państwa, to jednak musimy patrzeć na to troszeczkę dialektycznie. Znaczy musimy patrzeć na to w ten sposób, że jeden z kandydatów Ten, nazwijmy, proniemiecki. A propos, tutaj też taka refleksja, jak patrzę na tą mapę poparcia, to zachodnia Polska, całe ziemie odzyskane właśnie jak w jakiś sposób mniej lub bardziej samobójczy, albo nie rozumiejąc, co robią, głosowali w większości na Rafała Trzaskowskiego, bo to on tam wygrał, a na wschodzie wygrał Nawrocki. W każdym bądź razie grozi nam monowładza Platformy Obywatelskiej. To jest bardzo poważna groźba. O ile obaj kandydaci pewnie nie różnią się w podejściu do wojny i podobnie jak kiedyś premier Miller z prezydentem Kwaśniewskim wysłali na cudzą wojnę naszych żołnierzy do Iraku, żeby tam tych Arabów w kapciach zabijać w interesie amerykańskiego mocarstwa. O tyle nie sądzę, żeby tu były jakieś różnice, bo nie ma tych różnic, to widać przecież dopiero co PiS przestał rządzić w podejściu do wojny na Ukrainie. Jedni i drudzy, jeden i drugi kandydat będzie na pewno mocno wspierał wysyłanie naszych pieniędzy, naszej broni do tego państwa na nie naszą wojnę i co najgorsze, wysłanie ewentualne żołnierzy, aczkolwiek przecież kilka dni temu Sikorski zaprzeczał, że nie wyślemy tych wojsk. Po tym jak Keith Kellogg, specjalny wysłannik Trumpa do spraw Ukrainy, powiedział, że właśnie <laughs> chcą wysłać tam polskie wojska. My dobrze wiemy, że o tym, czy te wojska tam zostaną wysłane, czy nie, zadecydują nie w naszym kraju. Obaj ci panowie to na pewno wykonają te polecenia, czy to z Brukseli, czy to z Waszyngtonu. Jeden bardziej z Brukseli, jeden bardziej z Waszyngtonu. Zarówno Nawrocki, jak i Trzaskowski są zadeklarowanymi militarystami i tutaj też nie spodziewajmy się jakichś różnic. Obaj będą dążyć do tego 5 czy więcej procent PKB przeznaczonych na broń i w ogóle generalnie na armię. I kosztem naszej edukacji, naszej służby zdrowia, kultury, wszystkiego, bo obaj to wyraźnie deklarowali, więc w tym względzie niestety żadnych różnic nie będzie. Ale jest też, wiemy, że przecież od czasu, kiedy Platforma rządzi, sytuacja gospodarcza stale się pogarsza. Jest naprawdę, czeka nas głęboki kryzys, czekają nas jakieś duże antyspołeczne tak zwane reformy, ustawy, które będą pozbawiać nas różnych rzeczy. I tutaj przyda się jakiś przynajmniej teoretyczny hamulec, jakim może być Nawrocki, który może nie w interesie Polski, bo ani jedna, ani druga partia w interesie tej Polski nie działa, ale w interesie partii, która go wysunęła, może pewne rzeczy blokować. Szanowni Państwo, Trzaskowski będzie tym, czym był Duda dla PiSu. Będzie po prostu długopisem i to chyba jest, nie budzi żadnych wątpliwości, tu nie ma o czym dyskutować. Więc od Państwa zależy, czy chcecie być tak ideowi i pozostać w domu, czy jednak Traktując to jednak jeszcze jak najbardziej dialektycznie, staramy się podłożyć im chociaż troszeczkę, włożyć szprychę, ten kołek w szprychy, żeby ten walec nas nie rozjechał peoski. A teraz zapraszam Państwa na wysłuchanie mojej krótkiej rozmowy z kandydatem Maciejem Maciakiem, którą zrobiłem tuż po ogłoszeniu pierwszych wyników wyborów w czasie wieczoru wyborczego. Jak skomentujesz swój wynik 0,4? Czy to jest poniżej Twoich oczekiwań? Czy liczyłeś na więcej?
Sukces ma wielu ojców, a porażka jest sierotą. Ale ja mimo wszystko powiem, że to nie jest mój wynik, to jest nasz wynik. Ja tutaj nie istnieję, ja jestem tylko wypadkową poglądów wielu zdroworozsądkowych ludzi, którzy potrafią na sytuację w Polsce patrzeć z dystansem, nie ulegają tym psim swędom, temu syndromowi kury, który występuje u nas w przestrzeni politycznej, że jak jedna kura coś tam wygrzebie, reszta biegnie i tak dalej. Tutaj też objawią nam coś i wszyscy myślą, że to tak jest. Ludzie biedni, zagonieni w problemy dnia codziennego, nie mający możliwości nawet zweryfikować fakty, które podane nam są przez media, dostają w formule uproszczonej od razu odpowiedź na wszystkie problemy, zapamiętują to, no z braku laku muszą to zapamiętać, no i potem to skutkuje dziwnym zachowaniem jako wyborców na przykład lub ogólnie narodu w różnych sytuacjach. My jesteśmy inni, my już na podstawie naszego doświadczenia życiowego, refleksji, tak, analiz, upadków, powstań, upadków, powstań, nie chcemy tak jak ogół i prezentujemy inny, zdroworozsądkowy pogląd. A że zdrowy rozsądek podpowiada akurat tak się zachowywać, tak myśleć, co werbalizuje Maciej Maciak, no to dlatego jest to nasz wynik.
Liczyłeś na więcej?
Liczyłem na więcej, ale panie redaktorze, przecież wszyscy wiemy, na czym polega sondaż exit poll. My mówimy tutaj o exit pollu, czyli o sytuacji,
Oczywiście. Oczywiście, tak. Rozmawiamy bezpośrednio po ogłoszeniu exit poll.
tak, o sytuacji, która wynika z pracy ankieterów tylko w niektórych miejscach, jak domyślamy się, w skupiskach miejskich, tak, może nawet wielkomiejskich, gdzie ankieter nie stoi bezczynnie przy jakiejś mniejszej komisji na prowincji, prawda?
Jasne. Mhm.
Bo on musi zrobić jak najwięcej tych badań w tym swoim czasie pracy.
Tak.
I tam Ludzie odpowiadają, jak odpowiadają. I teraz nawet pan sobie niech odpowie na pytanie. Ta cała akcja propagandowa związana z kandydatem Maciejem Maciakiem, którego bez żadnych dowodów, bez zdania racji ochrzcili rosyjskim agentem, którym się powinny służby zajmować. No przecież, bo zaraz oni się z tego wycofają oczywiście, my zapomnimy, ale przecież terror był rozsiany dość poważny.
No jasne, tak było.
I teraz taki przeciętny wyborca, tak?
Mhm.
Czy on się przyzna ankieterowi z Exit Poll, który ma jakiś identyfikator, jak osoba wręcz urzędowa, prawda?
Mhm. Jasne.
Czy on się przyzna, że on na rosyjskiego agenta tu chciał zagłosować?
Mhm.
Najprawdopodobniej ten wynik będzie większy. Ile zobaczymy.
Ubędzie Trzaskowskiemu, a to pójdzie na pana, bo dobrze jest łatwo powiedzieć, głosowałem na Trzaskowskiego, mimo że głosował na pana.
Ja nawet sam prosiłem w swoich publikacjach, słuchajcie, zastosujmy taktykę stary niedźwiedź mocno śpi.
Na przykład. Ubędzie mu.
Po co tam ich przestraszać, po co robić panikę, bo jeszcze mogą tak postąpić odruchowo w strachu, jak z panem Georgescu w Rumunii, prawda?
Mhm.
Że nieważne, ja już wie pan, ja jestem z tych osób, które wystarczy tylko brudnym paluchem pokazać, zaciągnąć do sądu i ja przegram obojętnie z jakiej przyczyny.
Mhm.
Więc apelowałem o to, żeby nie ujawniać tych sympatii promaciakowych, tak?
Rozumiem.
I najprawdopodobniej ten wynik będzie wyższy. Boję się takiej sytuacji, że jak zbyt często będą to 0,4, 0,4, 0,4 podawać, to później może nastąpić ten tak zwany cud nad urną, ale my już się zabezpieczyliśmy, my już wszędzie tam, gdzie są nasi członkowie komisji, gdzie będzie już podliczona ta karta z głosami w komisji, robimy zdjęcia i my sobie nasz, oparty na faktach, na dowodach wynik skonfrontujemy z tym wynikiem, który oficjalnie Państwowa Komisja Wyborcza poda i zobaczymy, czy to będą te dwa wyniki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale tak intensywne wmawianie tego 0,4 może spowodować, że później, no pardon, system może chcieć utrzymać to 0,4, no żeby nie było tej kompromitacji.
Tak.
Jak to? Oficjalnie PKW podała, że na przykład jest, no dajmy na to 5%, tak?
No nie.
A w exit pollu było 0,4, coś nam tu system nie działa.
Mhm.
Zaczną się głosy, czy ten exit poll w ogóle jest sens podawać, czy jest sens wydawać mnóstwo pieniędzy dla tych ludzi, którzy to badają, jak są takie rozbieżności. Ja się tego boję, że ktoś może chcieć utrzymać to 0,4 tylko i wyłącznie po to, żeby się nie skompromitować.
Dobra, ale jednakowoż gdyby się ten wynik 0,4 utrzymał, a nawet gdyby był 0,8,
Proszę bardzo.
to pytanie jest takie, czy skąd to się bierze, że jednak, czy koło procenta, skąd to się bierze, że twój mocny, bardzo mocny przekaz antywojenny nie chwyta w tym kraju?
W historii ludzkości zdarzały się takie sytuacje, to zbiorowe otępienie na przykład, które wystąpiło w trakcie III Rzeszy. Dziś już wiemy, jak było, ale no niestety cały naród niemiecki był tak otumaniony, że oni krzyczeli Sieg Heil, oni wiedzieli, co Hitler zamierza, oni wiedzieli już, że trzeba mieć to parcie na wschód, zrobić z innych ludzi podludzi, tak?
Mhm.
I mimo wszystko to akceptowali. To, co teraz z nami tu w Polsce zrobiono, że zdroworozsądkowy pogląd zapewniający nam dobrobyt i pokój jest nieakceptowany, to przy takiej zmasowanej propagandzie to jest nic w porównaniu z tym, co jeszcze mogłoby być.
Mhm.
To jest nic w porównaniu z tym, co jeszcze mogło być. Jeżeli chodzi o 0,4, dajmy na to, że to się utrzyma.
Mhm.
To jest to wielki sukces, to jest progres w stosunku do minionych wyborów parlamentarnych, gdzie uzyskaliśmy jako Komitet Ruchu do 0,12, czyli 1/4, około 1/4 tego, co już dziś nam exit podaje.
0,12, tak? Ja wiem.
Więc no czterokrotny przyrost, tak, popularności to jest bardzo dobry prognostyk.
A nie widzisz też w całej kampanii wyborczej tego, jak podchodziły do tego wszystkiego media, też przyczyny w tym, że to jest 0,4, 0,8 czy 1, ale generalnie no, mało, żeby zostać prezydentem, to na pewno.
Oczywiście nikt nie zagłosuje na linijkę tekstu na karcie wyborczej, na anonimową jakąś osobę, przy tak już wyrobionych osobach u góry i u dołu tej samej karty wyborczej.
Mhm.
Ludzie, i to jest znane wszystkim tym, którzy są analitykami wyborczymi, ludzie nie interesują się polityką, a często o ich głosie poparcia dla danej osoby decyduje, czy jakkolwiek w ogóle kojarzy któregoś z kandydatów. To szczególnie przy wyborach samorządowych widać. Więc jeżeli nie jestem dopuszczany do bardzo ważnych wydarzeń wyborczych, tak, mimo że wcześniej w ogóle mnie pomijano przy różnych sytuacjach, gdzie innych kandydatów ciągle pytają o to, o tamto i tak dalej, to mnie tu w ogóle o nic.
Jasne. Mhm.
To jeszcze wycinają z tych ważnych debat, więc no to skutkuje właśnie takim niższym poparciem. Do tego jak jeszcze dołożymy, wie pan, te kłamstwa, fejki o jakiejś tam obcej agenturze i tak dalej, no wie pan, no to już aż strach wręcz na takiego człowieka.
Mhm. Mhm.
A może w tym jest jakieś ziarenko prawdy, taki niby mądry obywatel pomyśli, albo prawda leży po środku, no może nie agent, tak?
Mhm.
Może legitymacji nie mam od Putina, ale już kontakty mam.
Tak.
No bo wie pan, ze zwykłego dziennikarza, tego Konstantego Kniryka z portalu Doniecka, Front News, oni zrobili z niego agenta FSB. Przecież to się w głowie nie mieści, że jak tam na wschodzie słuchają, jak on tego słucha, że z dziennikarza zrobili funkcjonariusza, tak, urzędnika służb rosyjskich, no przecież to jest dzicz. To my nie mamy tutaj do czynienia z ludźmi prawdomównymi, tylko z jakimiś fake newsami totalnymi, przy czym bardzo szkodliwymi dla nas jako społeczeństwa polskiego.
Mam jeszcze ostatnie już naprawdę pytanie, bo mając świadomość tego, że pan był kandydatem najbardziej wycinanym, najbardziej nierówno traktowanym, chociaż inni, nie wszyscy, to były różnice jakieś, ale pan był najbardziej.
No,
Czy pan ma jakiś pomysł, co zrobić w przyszłości, żeby to, jakie zmiany w Polsce prawne przeprowadzić, żeby takie rzeczy się nie działy, że jakieś telewizje decydują, na kogo ja mam głosować, prawda?
mam. Ale
Wyrzucając jakiegoś kandydata z debaty, jak Republika na przykład.
panie redaktorze, pomysł na zmianę prawa nie jeden. Tylko kto by miał to zrobić? Ci ludzie, którym zależy, żeby ich władza była po wsze czasy?
No nie, oni na pewno tego nie zrobią, ale powiedzmy to głośno.
Oni tego nie zrobią. Ale nie będziemy...
Bo ja na przykład, bo wie pan, mój pomysł jest taki, każdy nadawca działa na podstawie publicznej koncesji. Chcesz się zajmować wyborami, musisz zaprosić każdego kandydata albo nie organizuj debat, zajmuj się jakimś czymś innym, tak?
Powiem... Bardzo pana przepraszam, proszę wyciąć część mojej wypowiedzi, ale rady w stylu jebak teoretyk to mnie nie interesują jako kogoś, kto rzeczywiście chce zmienić sytuację.
Prywatne. Mhm.
Jest dużo mądrochołówków, którzy różne dziwne rady dają, ale nie liczą się z realiami. Co nam po tym, że my mamy głowy pełne fajnych pomysłów, jak one nie będą zrealizowane? Ja liczyłem na to, że pan liczy na taką odpowiedź, co ja zamierzam zrobić w ramach tego podłego układu.
Znaczy ani ja, ani pan nic nie zamierzamy zrobić, bo nie możemy nic zrobić, bo pan...
Muszę już kończyć, pana nie interesują moje wypowiedzi.
Nie, ale no bo pan powiedział, co pan może zrobić.
Dziękuję bardzo. Panie redaktorze, bardzo dziękuję.
O Jezu, dobra, dziękuję. Trudnym pan rozmówcą jest naprawdę. Obaj nie
No to nie chcę panu zajmować, bo podróż długa, zbyt dużo czasu. Moim gościem był Maciej Maciak.
To dziękuję, do widzenia.
Dziękuję bardzo.